Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Kirby Triple Deluxe. Przed nami runda numer 4, oczywiście w świecie numer 2. Tak więc od razu zaczynamy. 3 sunstone'y trzeba tutaj zdobyć. Okej, jest nasz. O, mamy jakiś klucz. Bardzo dobrze. Wygląda troszeczkę to jak cyrk. Co tam jest na górze? Sprawdzę to. Okej, jakiś dziwny clown. <laughs> Trochę inny, bo mieliśmy jeszcze innego tutaj. Ten potrafi jakoś tak dziwnie skakać. Nie wiem, czy to obrażenia jakieś zadaje, czy nie. Zaraz sprawdzę. Aha, to ja robię to. Okej. Myślałem, że te okręgi to nie moja sprawka, ale jednak to była moja sprawka. Trochę nieobliczalny jest ten <laughs> clown. Nie wiadomo, w którym momencie skoczy. Znaczy, w którym kierunku skoczy. Mamy Kichan pierwszy. Znaczy, no, pierwszy w tej rundce. Czy te duchy też mają jakąś moc? Nie wiem, czy to są duchy, czy nie, ale wyglądają trochę jak duchy. Są dwa wejścia. Które jest prawidłowe? Pewnie bym wszedł do tych, więc sprawdzę może te. O kurde. No i chyba dobrze jednak poszedłem. Znaczy, mogłem tamte sprawdzić. O, tutaj możecie zobaczyć, że odbicia... Nie widać po prostu odbicia w tym świecie. Natomiast w lustrze już tak. <laughs> I tam można zobaczyć właśnie, gdzie są przeciwnicy. Okej, obrywa, super. Tu jest jeszcze wejście, zobaczmy. O kurczę. <laughs> Widzę, że naszpikowane to będzie pułapkami. No dobra, chyba wychodzimy z tego lustrzanego odbicia. I znowu są dwa, kurczę. Wow! Być może tam było tak samo, słuchajcie. Być może tam, jakbym chciał wejść do tamtych drzwi, to też by <laughs> zamieniły się w to coś. O, tam coś biegnie. Szybko, szybko, musimy być pierwsi. Dawaj, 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 dawaj. Znam to, znam to, znam to.
Dobra, poczekamy tutaj na niego. Dzięki bardzo. No i teraz mamy ten kluczyk, więc mogę się dostać do Sunstone'u. Czy to będzie pierwszy, czy drugi? Bo już nie wiem. Pierwszy, ok. Czyli jeszcze dwa do zdobycia. Nie ominąłem. Nic nie ominąłem. O kurczę. Pełno drzwi. Sunstone. Kurczę, trzeba się tam dostać jakoś. Jak się tam dostać teraz? Pełno drzwi. Dobra, jest tam wyjście na górę jakieś. Cholera, coś mi się zdaje, że ten jeden będę miał ominięty. No właśnie, chyba tak. No trudno. Wow. No tak, muszę sprawdzać to. Uciekaj. <laughs> Na dole jest jakieś wyjście. Okej, dobrze, że chyba tutaj zeszliśmy. Kichan, kolejny. Tu jest wejście. Ciekaw jestem, czy akurat nie zdobędę... No może i nie. Chociaż to się zaraz okaże. Kurczę, tutaj nie widziałem, co było. W ten sposób. Jest. Wydaje mi się, że to jest chyba trzeci. Tak jest, czyli ten jeden musiałem ominąć. Był widoczny tam w jednym momencie, ale w nie te chyba drzwi, co trzeba było, weszedłem. <laughs> Dobra, teraz polecimy już dalej. Trudno się mówi. Spadaj, spadaj, spadaj. Albo chodź. Szybko, <laughs> zanim zniknęło nam podłoże. No i chyba udało się. Wyszedłem z powrotem z tego dziwnego cyrku. Dwa sunstone zdobyte, jeden niestety nie.
I została nam chyba rundka z bossem. No chyba, że jeszcze jakaś będzie tutaj dodatkowo, ale wydaje mi się, że jest teraz 4 rundy i piąta to jest boss. Na początku myślałem, że jest 5 rund i szósta to boss, ale... A może nie zawsze, może w niektórych światach będzie inaczej, ale zobaczymy. Squeaker. Wing Kirby. No, tak to wygląda. Stage 6 musimy mieć, słuchajcie, tych sandstone'ów. I jest boss, rzeczywiście jest boss. Więc zrobimy sobie jeszcze właśnie tą rundkę. Zobaczymy, co to za boss. Tam w tle oczywiście widać naszego obcego. Tutaj czekajcie. Dostaliśmy dodatkowy przedmiot do leczenia. I czas wybrać jakąś moc. Dzwonek niezbyt. Ten clown też niezbyt. A to? Włócznia. Włócznię chyba sobie zostawię. Zostawimy sobie tą włócznię. Mam nadzieję, że będzie dosyć dobra na tego przeciwnika. Możemy nią rzucać także, więc... Co to jest? Paintra. Okej. Cóż to... <laughs> O kurde. Dobra. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Ile wlezie? Dosyć mało zabieram na razie. Uwaga na te kolorki. Dobra. Coś tam kombinuję. Któryś jest chyba fałszywy i wydaje mi się, że ten z tej strony jest fałszywy. Tak. Widać po prostu po zamalowaniach. Cholera, zaraz mi się 3DS rozładuje, niestety. Dobra. Jeszcze leczenie mam, więc spokojnie.
Mogę tym też odbijać, nawet <laughs> nie wiedziałem za bardzo. Okej. Jeszcze troszeczkę. Dwa smoki. Środkowy, czekajcie. Jeden jest prawdziwy. Sorki. <laughs> Jeden jest nieprawdziwy. Klony. No tutaj nie wiem, który jest prawdziwy, czekajcie. Aha, dobra. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, jest nasza. No i tak oto w ten sposób dotarliśmy do trzeciego świata, moi drodzy. Za chwilkę właśnie pojawi się nam trzecia wysepka. Ja muszę jak najszybciej podłączyć 3DS-a, bo zaraz naprawdę padnie mi. Mam nadzieję, że jeszcze wytrzyma ten kawałek. Okej. Dreamstar, Third Floating Island. Dobra, trzecia latająca wyspa. Old Odyssey. W takim razie, moi drodzy, kończymy w tym miejscu. Jeśli wam się odcinek podobał, zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!